W Nowej Hucie działamy już trzydzieści dwa lata, od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Uważam, że jest to duży sukces, sukces, który w dużej mierze zawdzięczamy naszym stałym klientom, którzy choć już nawet nie mieszkają tutaj w naszej dzielnicy, przyjeżdżają do nas z sentymentu. Tak naprawdę to mamy już trzecie pokolenie naszych zadowolonych klientów. Dzieci, które kiedyś wraz z rodzicami przyjeżdżały do nas na zakupy, przyjeżdżają teraz ze swoimi pociechami. Pamiętając o nas, uważam, że jest to bardzo miłe. Od samego początku stawiamy na polskich producentów, współpracujemy z polskimi szewcami z okolic Krakowa, Wadowic, Kalwarii Zebrzydowskiej. Wysoka jakość, jakość materiałów, wygoda to jest to, czym możemy się szczycić. Konkurując tutaj z okolicznymi sklepami wielopowierzchniowymi, stawiamy na taką indywidualną, osobistą obsługę klienta. Klient, który oprócz tego, że może kupić u nas wygodne obuwie, może też z nami porozmawiać, poplotkować, poczuć się jak u dobrego sąsiada.